Oto następne słówko, które przyda nam się w restauracji. Miętiao. Miętiao. Podczas wymowy należy zwrócić uwagę na dwie rzeczy. To jest w transkrypcji pinyin końcówka A N zawsze będzie czytana jako E N oraz po literce T występuje dobrze nam już znany przydech, czyli krótkie H. Miętiao. Miętiao. Zastanówmy się teraz, jak powiemy następujące zdania po chińsku. Makaron jest dla niej. 面条是对他。面条是对他。Makaron jest tutaj. 面条在这儿。面条在这儿。Makaron nie jest dla mnie. 面条不是对我。面条不是对我。Oto kolejne słówko, które nauczymy się na tej lekcji. Dżen. Dżen. Jeśli chodzi o wymowę, to znów przypominam, Z H czytamy jako polskie dż od drzwi. Postarajmy się wykorzystać to słówko w zdaniach. Ten ryż jest naprawdę bardzo smaczny. 这个米饭真好吃。这个米饭真好吃。Tamten makaron jest naprawdę niedobry. 那个面条真不好。那个面条真不好。Jako że znamy słówko dobre oraz fantastyczne, fajnie by było, gdybyśmy znali drugi sposób na powiedzenie, że coś jest niedobre. Cza. Cza, czyli okropny, okropna. Przy wymowie zwracamy uwagę na C H, które wymawiamy jako czy w języku polskim oraz na przydech występujący od razu po C H. Cza. Cza. Zastanówmy się, jak po chińsku powiemy następujące zdania. Ta restauracja jest naprawdę okropna.
这个饭店真差。这个饭店真差。Tamten ryż jest naprawdę okropny. 那个米饭真差。那个米饭真差。Jeśli chodzi o słownictwo związane z jedzeniem w Chinach, postanowiłem, że aby nie zanudzać Was ciągłymi powtórkami słówek związanych z tym jednym tematem, na końcu każdego kursu znajdziecie filmiki, w których podaję listę słówek podzielonych tematycznie. Jeśli chodzi o kurs pierwszy, listy będą obejmować ogólną tematykę związaną z żywnością i z napojami. Oczywiście słówek jest naprawdę dużo, także nie wymagam od Was, żebyście znali je od razu. Jednak będą się one pojawiać raz na jakiś czas w przyszłych lekcjach, także macie do wyboru albo uczyć się słówek, które stopniowo będę wprowadzał w kolejnych lekcjach, albo osobiście polecam uczyć się jednego słówka dziennie. To znaczy, na koniec każdej lekcji do słówek, które poznaliśmy dotychczasowo, proszę dodajcie jedno słówko z listy poniżej. Dzięki temu wykorzystujemy metodę, na której opiera się ten kurs. To jest powolne i stopniowe poznawanie języka. Nauka będzie stosunkowo wolniejsza i krótsza, jednakże powtarzana codziennie będzie w stanie przynieść Wam lepsze rezultaty. Analogicznie, dodając tylko jedno słówko dziennie po każdej lekcji, pozwoli Ci w znaczny sposób rozbudować swoje słownictwo, jednocześnie nie przeciążając swojej pamięci. Pomyślmy tylko, jeśli będziemy uczyć się jedno dodatkowe słówko dziennie i zaczniemy robić to już teraz, po kilku kursach wspólnej nauki ze mną, nie tylko będziemy mieli znakomite podstawy języka chińskiego, ale i bardzo rozbudowane i bogate słownictwo.